Patrzcie, dwuja odcięta na godzinę. No mamy wszystko, co jest potrzebne do szczęścia. Dzisiaj zaprezentuję Wam E-klasę. Już mi się uśmiech pojawia na twarzy, która jest bardzo szybkim samochodem i to jest w niej piękne, bo nie rzuca się w oczy. Mamy tutaj do czynienia z E sześćdziesiąt trzy S four matic. To S ma duże znaczenie. To jest W dwieście dwanaście po liftingu, czyli już z tymi takimi innymi światłami z przodu, bardziej nowoczesny samochód. No ale właśnie, co jest najlepsze, pod machą mamy pięć i pół litra biturbo V osiem i w tej wersji S pięćset osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych. Napęd na cztery koła po raz pierwszy w E sześćdziesiąt trzy właśnie w tym modelu poliftingowym, co pozwala naprawdę zachowywać trakcję i przekazywać cały moment obrotowy i moc od razu na asfalt. Otworzymy sobie pokrywę silnika. Wiadomo, że nie jest już to kultowe, wolnossące V osiem tutaj, natomiast mamy trochę więcej mocy, inną charakterystykę zupełnie i okazuje się, że też dzięki pewnemu zabiegowi całkiem, całkiem niezły dźwięk, już inny niż w wolnossącym, dlatego że tutaj zamontowano kompletny układ wydechowy od najlepszej polskiej firmy, czyli M G Motorsport. Posłuchacie zaraz, jak to strzela pięknie. O Jezus, jest cudownie. Kto składał? Pan Kevin Gerlich? O, niemiecko brzmiące nazwisko. Fajnie, bo nie zawsze takie są na tych tabliczkach. Inżynier odpowiedzialny za ręczne złożenie tego silnika, filozofia one man, one engine i tak dalej. Wszyscy już o tym wiedzą, niektórzy się z tego śmieją, że to jest bujda, ale faktycznie jest tych inżynierów garstka, którzy mogą się podpisywać na tych tabliczkach w silnikach A M G. No i to jest piękne. Samochód w zasadzie seryjny, nie licząc tego układu wydechowego, w bardzo fajnej wersji. Oczywiście jest sprowadzony z Japonii. Jest cały w pierwszym lakierze, w pięknym kolorze, tym diamentowym, białym. Nie jest to zwykły biały, tylko taki piękny, perłowy. On też robotę robi na słońcu. No i co więcej, ma tak zwany dechroming zrobiony jeszcze, czyli nie ma chromów, ma wszystkie listwy na czarno pooklejane, lusterka czarne, dach i tak jest duży, panoramiczny, szklany, taki dwuetapowy, że tak powiem, ale wszystko inne jest też czarne. Seryjne koła, bardzo duże hamulce, oczywiście sześciotłokowe zaciski A M G. Mamy tu komplet nowych cztery esów, wszystko gotowe do jazdy. Pokażę Wam ciekawostkę, jak mocno przygotowany ten samochód jest do jazdy. Zajrzymy do bagażnika, bo zarejestrowaliśmy go zupełnym przypadkiem. Mamy sześć trzy w numerze rejestracyjnym. Teraz można zostawić sobie numery, nawet jak się, jest się z innego województwa, więc jeśli ktoś by go kupił, bo jest do sprzedania jeszcze, nie wiem jak będzie w momencie emisji tego odcinka, no to może sobie zostawić fajne blachy z sześć trzy. Zawsze taki ciekawy akcent. Dobra, jak jesteśmy przy bagażniku, kurde, przy takim aucie gadać o bagażniku, ale w końcu jest to rodzinny, wygodny sedan. No i to jest właśnie piękne w E-klasie, zawsze to powtarzam. Zobaczcie, całkiem spory bagażnik, duża pojemność. Mamy jeszcze opcję rozkładania oparć, więc możemy sobie to rozłożyć. Dzień dobry, Akuku. Mamy sporo miejsca, prawie płaską podłogę z lekkim garbem, także możemy naprawdę sporo tutaj przewieźć. Mamy oczywiście tunel, ten yy, worek na narty tak zwany, jeszcze nigdy nie używany, więc tego miejsca naprawdę jest sporo. Yy, dodatkowo oczywiście elektryczna pokrywa. Mm, zajrzymy sobie tutaj, z ciekawości, ja lubię te zakamarki zawsze oglądać w tych autach z Japonii. O, zobaczcie, bardzo ładna dojazdóweczka, nigdy nic nie używane, lewarek i tak dalej, kompresor, klin. O, instrukcja. A, y, lokalizacja bezpieczników. Proszę bardzo. Co tutaj mamy? Metkę od lewarka po japońsku. Pięknie. O, są rękawiczki. Sprawdzimy, czy są takie fajne jak w Lambo. No nie są, już widać, że nie są ze skóry. Ale myślę, że na lekki clubbing można jechać. Trójkąt w charakterystycznym miejscu, już w W sto dwadzieścia cztery też tutaj był. Zamyka nam się. Zobaczcie, ta loteczka też na czarno. I to S A M G, to nie jest jakiś tuning emblematowy, to jest prawdziwe S A M G. Zobaczcie, dyfuzor piękny, czarny, dwie podwójne końcówki układu wydechowego, tutaj seryjne, natomiast wcześniejsza sekcja jest zmieniona. Właśnie M G Motorsport tutaj zadbało o piękny dźwięk i naprawdę <laughs> jest fantastyczny, ale nie będę za dużo opowiadał, zaraz go posłuchamy. Zapraszam Was teraz do wnętrza. Fotele oczywiście elektryczne, z pamięcią, kierownica również. Fajną pozycję można sobie ustawić. Egzemplarz bardzo, bardzo mocno dobrze wyposażony, bo tak, oprócz tego, że fotele są oczywiście A M G i tak dalej, zawsze też to powtarzam, zwróćcie uwagę na perforację. Mamy te otwory w kształcie kwadratu, a nie koła. To jest charakterystyczne dla tapicerki A M G. Fotele są podgrzewane, wentylowane i uwaga, dynamiczne i z masażem. Tutaj mamy ten sterownik. I to jest świetna sprawa, dlatego że mamy dwustopniowy fotel dynamiczny.
No E T C card is inserted.
O, Grażyna właśnie się wtrąciła, że nie ma karty E T C. Dwustopniowy fotel dynamiczny, czyli w zakręcie pompują nam się boczki, jedziemy w szybkim lewym zakręcie, to prawy boczek momentalnie nam się usztywnia i czujemy się, jakbyśmy jechali w wyścigowym kubełku prawie, że, a jednocześnie Po wyjechaniu z zakrętu rozluźnia się i mamy wygodny fotel, więc to jest naprawdę świetna rzecz. No i dwa stopnie jest tej regulacji, bardziej taki agresywny i mniej. Mamy oczywiście regulację lędźwi, regulację tych boczków, mamy właśnie to pulsowanie, czyli tak zwany masaż, też dwustopniowy, więc fotele wyglądają dosyć prosto, a są genialnie wygodne, a jednocześnie bardzo sportowo się w nich czujemy. To, co zwraca uwagę, zegarek I W C Schaffhausen, czyli szwajcarski zegarek marki I W C w każdym A M G, tutaj na desce, też fajny akcent. Poza tym, no, klasyczna E-klasa, dobrze wyposażona, tak? Tu jest ciekawie, sterujemy sobie zawieszeniem, trzy tryby mamy, Komfort, Sport i Sport Plus i faktycznie czuć różnicę. Wyłączamy sobie tutaj trakcję, sterowanie szybkością skrzyni biegów, jest tutaj siedem G Tronic, przycisk A M G, który z automatu nam wszystkie funkcje robi w takim trybie sportowym. Łopateczki aluminiowe, chłodne, bardzo fajne, niezbyt duże, takie skromne. No i co? Mamy tutaj alkantarę na tej części, gdzie trzymamy ręce na kierownicy i właśnie ta wersja S ma ten wzmocniony silnik, ma szperę fabryczną, mechaniczną, no i jeździ, jeździ jak szalona. Góra dechy pokryta skórą, mamy tutaj to ciemne drewno, wszystko naprawdę ładnie, bardzo skomponowane. No i zobaczcie też, jak jest to świetnie utrzymane. Mam tutaj to menu A M G, teraz wyjdę do głównego, pięćdziesiąt siedem tysięcy, niecałe pięćdziesiąt osiem tysięcy przebiegu, więc naprawdę niedużo. Samochód jest z dwa tysiące piętnastego roku. Uwielbiam te E-klasy za to, że są zwykłymi takimi samochodami wygodnymi bardzo na co dzień, nawet dla całej rodziny, a jednocześnie bardzo szybkimi, skutecznymi, bo ten samochód bez problemu przekracza trzysta kilometrów na godzinę, jeśli ma zdjęty kaganiec. Przyspiesza poniżej czterech sekund do setki, dzięki temu napędowi genialnemu na cztery koła. I zawsze to E sześćdziesiąt trzy, czy w ogóle E-klasy już od początku, od E pięćdziesiąt, E pięćdziesiąt pięć A M G w dwieście dziesiątce w połowie, w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych jak weszły, to przeważnie ta najmocniejsza E-klasa A M G dostawała miano najszybszego sedana seryjnie produkowanego na świecie. No i właśnie to też o czym świadczy. Zawsze była duża konkurencja, czy E-klasa A M G, czy M pięć, czy gdzieś tam Audi próbowało z R S sześć konkurować. Każdy lubi co innego. E-klasa zawsze moim zdaniem była najwygodniejsza z tych, powiedzmy, trzech topowych limuzyn czy tam kombi. Seryjnie nie jest zbyt dobry ten dźwięk, no bo mamy już tutaj uturbioną V osiem, ale tutaj po tych zabiegach w M G Motorsport jest, <laughs> jest naprawdę pięknie. No i później już weszły te czterolitrowe biturbo, też genialne silniki, a tu mamy jeszcze pięć i pół litra, więc no tak sobie teraz wyobrazić, jadąc półtora litrową jakąś Skodą nową, która też jest genialnym wozem do jazdy na co dzień, ale mieć porównanie, że w zasadzie plus minus w podobnej cenie nowej wypasionej Skody yy, możemy mieć pięć i pół litra V osiem i prawie sześćset koni, które brzmi tak.
Wcześniej już go rozgrzałem, więc możemy troszeczkę go posłuchać. Wystarczy lekko musnąć gaz. No jeszcze ten napis V osiem Biturbo tutaj na obrotomierzu. I to S A M G na prędkościomierzu. To jest tyle takich fajnych detali. No właśnie. Jest taki brutalny, agresywny. No i pięknie strzela, naprawdę pięknie strzela. Ja to lubię tak właśnie tych obrotów biegu jałowego, tylko go tak leciutko przycisnąć. Jest taki, wtedy taki brutalny, tak jak taka bestia by się gdzieś tam wynurzała z otchłani. Strzały też są. Chyba nie ma co przedłużać. Skoro jest już odpalony, ruszamy na przejażdżkę. pięć i pół litra V osiem, podwójnie doładowane. I jeszcze ten wydech od M G. Czego chcieć więcej? Sport Plus ustawiłem, więc ta skrzynia też tak fajnie, gwałtownie zmienia te biegi. Jeszcze zobaczycie, co będzie, jak przyhamuję ostrzej. Sporo naszych klientów czasami obawia się tych sześć trzy A M G E-Class właśnie do dwieście dwanaście przedlifta, czyli tych wolnossących, bo tam one zawsze występowały tylko z napędem na tylną oś. Niektórzy mają jakieś uprzedzenia, że a, a ja bym chciał pokorzystać te, z tego cały rok, w zasadzie na co dzień, czyli zima, śnieg, deszcz, no wiadomo, tam tylko tylny napęd, tam też ponad pięćset koni. No umówmy się, czasami mogą być problemy z tą trakcją, natomiast właśnie ta po lifcie dwieście dwanaście w opcji z napędem na cztery koła, no jest takim bardziej uniwersalnym samochodem zdecydowanie. No i też można cały okrągły rok z niej korzystać. Zakładamy koła zimowe, dalej mamy prawie sześciusetkonnego potwora w tym przypadku w wersji S z napędem na cztery koła. I jest to mega stabilne auto. Świetne też wykonanie, no zobaczcie, to tu mamy skórę, piękne przeszycia, tu mamy skórę, piękne przeszycia. Nic tu nie trzeszczy. To, to są jeszcze te dobre lata, ostatnie dobre lata porządnie wykonanych Mercedesów z dobrych materiałów. No i jak ktoś... No Jezu, zobaczcie, no ile... <laughs> W trybie automatycznym to się dzieje. Jak to wciska. Ja pier... Co ja tu będę gadał? Posłuchajmy go razem.
No mamy wszystko, co jest potrzebne do szczęścia. I dalej się w domu wytłumaczymy przed kobietą, dziećmi, żoną. Mamy rodzinne autko, jedziemy na wakacje, pakujemy bagaże do dużego bagażnika. Mamy wygodny samochód. Zobaczcie, jak on wybiera te nierówności. W tym trybie zawieszenia komfort, rewelacja. A jak potrzeba, właśnie w ten Sport Plus tutaj skrzynię, żeby fajnie nam zmieniała biegi, nawet nie trzeba się bawić tymi manetkami. I patrzcie, jadę sobie pięćdziesiąt na godzinę, delikatnie. Na chwilę wciskam. Ja pierdolę. I hamuję też skutecznie. To jest naprawdę potwór. Kurczę, no i zobaczcie, no w jakim opakowaniu. Nikt nie zwraca na mnie uwagi. Kolejna nudna E-klasa. Szkoda, że nie jest w budyniu i nie ma C D I na klapie z tyłu. Bo dla niewprawnego oka ona się niczym nie wyróżnia specjalnym z zewnątrz, tak? No to, że ma trochę większe końcówki wydechu, trochę większe hamulce, to tylko świry zauważą. Albo ktoś, kto się tam zna, jest w temacie, a tak? Zwykły Merc, E-klasa i to już taki leciwy, powiedzmy, tak? Dziesięcioletni, nic specjalnego. <laughs> Nic specjalnego. A tu mamy prawie sześćset koni. I kurczę, no tyle radochy z jazdy. O, i ten fotel teraz pięknie mi się dopompowuje w tym trybie dynamicznym. Trzyma mnie pięknie w zakręcie. Naprawdę, to jest tak kompletny samochód, że ja ca- sam cały czas jestem w szoku. Za każdym razem, jak nim jadę. No rewelacja. I mamy jeszcze takie właśnie klasyczne opakowanie. Ta stara deska, ten ekran taki niezbyt wielki. To chyba w nowym iPhone'ie jest większy ekran niż tutaj od tego Komanda. Zegary analogowe, żadnych tabletów, tych ambientów, tych neonów, tych świecidełek niepotrzebnych. Jeszcze taki naprawdę w miarę analogowy samochód, no jeśli tak można powiedzieć. O czymś takim. No i ten dźwięk. No właśnie to, czego brakuje seryjnie, to jest dźwięk. Za mało strzałów, za cicho. A tu dzięki M G Motorsport <laughs> no nie. I to nie są żadne udawane strzały z głośników. Nie, nie. Tu się wszystko jeszcze dzieje tak, jak powinno. pięć i pół litra. Fajny wydech. Też niezbyt głośny, taki do jazdy, do życia. No, czasami sobie tak prychnie głośniej.
Niemcy strzelają, co się dzieje? Ale to Niemcy strzelają dzięki polskiej firmie. Powiem wam, że my trochę takich merców sprowadziliśmy też z Japonii i sporo klientów jeździ do tej pory nimi i mają też sporo innych aut w garażu. Eee, no jak muszą gdzieś dalej pojechać, czy szybciej pojechać, czy gdziekolwiek pojechać, to często właśnie wybierają te, taki samochód, ten model, bo twierdzą zgodnie wszyscy, ja to też potwierdzam, że to jest naprawdę tak kompletny, tak genialny samochód, który właśnie nie rzuca się w oczy, zapiernicza jak supercar, pięknie brzmi i całkiem ekonomiczny jak na te osiągi, bo tu w trasie możemy zrobić piętnaście szesnaście litrów. Mówię o dynamicznej jeździe, no bo tam do dwunastu da się zejść, ale no nikt nie jest masochistą, po to się ma prawie sześćset koni i V osiem, żeby z tego korzystać. W mieście możemy zrobić dwadzieścia pięć, możemy zrobić trzydzieści, jak mocno poszalejemy, ale uważam, że to jest naprawdę niezły wynik i na taki szybki samochód, szybką limuzynę naprawdę bardzo, bardzo rozsądne spalanie. Koszty eksploatacji w ogóle też nie są przerażająco drogie. Hamulce na przedniej osi nie są ceramiczne, są stalowe. Wiadomo, że też nie są najtańsze, ale no to jest kwestia tam poniżej dziesięciu tysięcy złotych, tak? Za komplet hamulców to znowu jak na taki samochód to nie jest jakaś porażająca kwota i naprawdę da się rozsądnie serwisować ten samochód. No dobra, a teraz damy tutaj w tryb komfort. Zawieszenie mamy komfort i, i zobaczcie, co się dzieje. Ta skrzynia już tak ospale, już z niskiego biegu jedzie, już nie redukuje przy hamowaniu. Mamy taką w ogóle cichutką limuzynkę, grzeczną, rodzinną. Zobaczcie, jak on tym momentem idzie. Wcale nie przyredukował. O, już sobie wrzuca wysoki bieg. Piąty bieg, sześćdziesiąt na godzinę. Pełna kulturka. Cichutko, grzecznie, skromnie. Zobaczcie, dociskam cały czas na tej piątce, tylko ten gulgot piękny słychać. Tu jest taki nadmiar momentu i mocy, że on nie potrzebuje redukować tych biegów i trzymać go na wysokich obrotach. Oczywiście w trybie Sport czy Sport Plus jak najbardziej potrafi to robić. No albo mamy też tryb M, totalnie manual, czysty. Uaa! I bawimy się tymi manetami i słucha, słuchamy tych strzałów. Dobra, to lecimy się przejechać. Ujęcia zrobione. I zaraz sobie jeszcze pogadamy.
Jak to się zachowuje przy wyższych prędkościach. A słuchajcie, ta wersja właśnie S A M G fabrycznie ma też przesunięty kaganiec na trzysta na godzinę. Równie dobrze można go zdjąć. Można też się pobawić w zmianę oprogramowania, no bo mamy tutaj uturbioną V osiem <laughs> no, z dużym potencjałem, także zrobienie siedmiuset koni to jest tak, dosłownie, w tym silniku i nic się nie dzieje. Potencjał jest, ale czy potrzeba? Mamy pięćset osiemdziesiąt pięć seryjnie. Zawsze potrzeba. Ale naprawdę jedzie niesamowicie. No i wtedy trzysta dwadzieścia te licznikowe to mamy tak, żeby ciągle strzelać tym wydechem. Nie wiem, czy tylko ja jestem taki głupi, czy... Ale chyba nie tylko ja. O, teraz mam tryb manualny i patrzcie, dwuja odcięta na godzinę. Dobra, jeszcze raz. Chciałem powiedzieć, że nie włączy sam trójki. Prawdziwy manual. Dobra, puszczam. Jak po grochówce. Jaki ten wydech jest genialny. Nie no, bez tego wydechu to to auto nie dawałoby tylu emocji. Tak jest genialne, ale to jest taka wisienka na torcie. Musi to być. Trójka. Z tego się chyba nigdy nie wyrasta. Dobra, dwuja. Ludzie się oglądają. Co za wstyd. Przepraszam was, ale no pewne samochody tak na mnie działają, że nie mogę się opanować. No którejś klepki na pewno w głowie mi brakuje ze względu na te głośne wydechy, ale no co zrobić, no. Dobra, i żeby nie było, tryb komfort. Zobaczcie, już czwórka, pięćdziesiąt na godzinę. Piątka. dwa tysiące obrotów, tysiąc osiemset nawet. Jedziemy sobie spokojnie, pełen luz. Chciałem powiedzieć, że w ogóle tu mamy naprawdę wszystko praktycznie, co się dało wziąć. Mamy Distronic Plus. Włączamy sobie ten tempomacik, utrzymuje nam odległość od poprzedzającego pojazdu. Aha, mówię, czemu mi się nie chce włączyć? Mam wyłączony, wyłączone e, kontrolę trakcji, stabilności. Wtedy nie działa tempomat. Teraz go włączę. O, Distronic Plus, dziewięćdziesiąt pięć na godzinę. Tu sobie tym pokrętełkiem ustawiamy odległość. Wygodne auto właśnie do jazdy w, tra- do jazdy w trasę. Tempomacik, Distronic. Jedziemy wygodnie, cichutko.
Zobaczcie, jadę tak jak wszyscy, koło stu na godzinę tutaj na tej drodze już szybkiego ruchu. Siódmy bieg, sto dziesięć na godzinę, cisza, półtora tysiąca obrotów. Niewiele ponad półtora tysiąca przy stówce, sto dwa na godzinę. Więc wtedy mamy naprawdę niskie spalanie. Pewnie jakby się uprzeć, to dałoby się przy takiej prędkości zejść poniżej dychy, tylko po co i kto by próbował. Szkoda życia na coś takiego moim zdaniem. No i to jest kurczę piękne w tym aucie. Jedziemy sobie naprawdę wygodnie, komfortowo, można wypocząć w długiej trasie. No a jak potrzeba, to, to robimy tak. Tryb manual, trójeczka, dwójeczka <laughs> i trojeczka. I te strzały przy przepinaniu w górę biegów, pięknie. Też fajnie podszarpuje ta skrzynia, może nie wali aż tak w plecy jak D K G czy <laughs> S M G w najszybszym trybie, ale jest taka brutalna i ten, ten strzał taki przy przepięciu od razu mi przypomina C L K sześć trzy Black Series, który jeździł jako safety car tam w dwa tysiące siódmym, ósmym roku. Nie zapomnę tej chwili nigdy do końca życia, jak byłem wtedy pierwszy raz na żywo na wyścigu na Formule jeden na Hungaroring i wyjechał safety car i tym gulgotem i tymi zmianami brutalnymi biegów zagłuszał wręcz te bolidy F jeden. I tu wszystkie później te, te samochody, te sześć trzy A M G, niezależnie czy były już wolno ssące jeszcze, czy już uturbione i miały inne skrzynie, już tu siedem G, mają coś takiego w sobie, że przepinają te biegi pod tym obciążeniem w tym najszybszym trybie z takim pięknym, takim szarpnięciem, strzałem. To jest coś magicznego. Naprawdę, kurczę, to jest niesamowite. No zakochany jestem w tym aucie, no co tu dużo gadać, no. Może mieć jakieś wady, może nie jest najpiękniejszy, ale no to jest takie brzydkie, ta pełna klawiatura jeszcze w tych czasach Mercedes dalej nie odchodził od tego. Nikt z tego praktycznie nie korzystał. Jest parę takich głupot w tym samochodzie, no ale to, to wszystko nie ma znaczenia, bo liczy się właśnie ten silnik, te emocje, ten dźwięk i ta uniwersalność, jaką daje właśnie ten samochód. Zobaczcie, co tu się dzieje, no. Dziękujemy Ci, Mercedesie, za E-klasy A M G wszystkich generacji, ale szczególnie właśnie za tę pierwszą z napędem na cztery koła i z uturbionym silnikiem. Ja jestem fanem tych wolnossących, tych M sto pięćdziesiąt sześć. Ktoś mówi, że a, te uturbione to już nie to. Też tak czasami mówię, no ale zobaczcie też, ile tu jest charakteru dalej w tym aucie.
No i co by nie gadać, jest szybsze, tak? Skuteczniejsze. Tam na pewno jest więcej charakteru, no bo sam fakt, że mamy sześć i dwie dziesiąte litra i wolno ssącą V osiem ponad pięćset konną, bo we klasie tam ma pięćset dwadzieścia pięć koni, z tego co pamiętam. No genialny wóz i też tylny napęd, jeszcze taki bardziej męski, bardziej hardkorowy można powiedzieć. Ale tu nie ma się czego wstydzić, oj nie ma. Wręcz przeciwnie. Jak to jedzie. A, to o czym mówiłem. No i hamuje też pięknie. Jeszcze raz wam chcę pokazać to wrzucanie biegów w górę. Dobra, trója. A, ten dźwięk. I piątka. Czyż nie jest to genialne? Uuu. Michale z M G Motorsport, jesteś wirtuozem. Po prostu. Nie ma nic piękniejszego niż taki układ wydechowy. Nie da się, słuchajcie, tak jak mówi się, że nie da się zjeść pączka bez oblizywania się, widać po mnie, że próbowałem wiele razy, to jestem przekonany, że nie da się przyspieszyć na pełnej bombie tym autem, przepinając te biegi w górę bez nawet grama uśmiechu. No nie da się, no banan sam się na twarzy pokazuje, zobaczcie. <laughs> I za każdym razem jest to samo.